Chciałeś się ze mną widzieć.
Wygląda na to, że jesteś moim jedynym przyjacielem. Jak to o mnie świadczy?
Co się dzieje?
Co ja wyprawiam? Może rzeczywiście zwariowałem?
Dasz sobie radę. Już doszedłeś bardzo daleko. Musisz jedynie pokonać strach.
Spróbuję. Bardzo się boję. Czy pomodlisz się razem ze mną?
Tak. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje.
święć się imię Twoje.
Przyjdź królestwo Twoje.
Przyjdź królestwo Twoje.
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj
i odpuść nam nasze winy,
i odpuść nam nasze winy,
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie,
I nie wódź nas na pokuszenie,
ale nas zbaw ode złego.
ale nas zbaw ode złego.
Amen.
Amen.
Musimy zaczynać.
Mam nadzieję, że Zulejka modli się teraz za mnie. Czy będziesz mi towarzyszyć do końca? Chcę, żebyś to ty przybił mnie do krzyża.
Tak. Zrobię to.
Dziękuję.
Chodźmy. Masz tylko kilka kwestii do odegrania. Wyświetlimy ci je w trakcie.
Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas.
Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz.
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa.
Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego.
Amen.